Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy wykonać zrzuty ekranu w telefonie Motorola Moto G zero cztery oraz G zero cztery S. Pokażę Ci także, jak możemy stworzyć y, większy zrzut ekranu, czyli tak zwany przewijany zrzut ekranu. Aby zrobić podstawowy zrzut, możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszym sposobem jest naciśnięcie przycisku zasilania oraz y, przyciszenia. Klikamy te dwa przyciski naraz i pojawia nam się zrzut ekranu w lewym dolnym rogu. Możemy także skorzystać z gestów, jeżeli wejdziemy w ustawienia, następnie wejdziemy w gesty, na samym dole będzie zrzut ekranu, trzy palce i w tym miejscu możemy aktywować gest, y, który za pomocą y, trzech palców pozwoli nam wykonać zrzut ekranu. Także przytrzymujemy trzy palce i wykonujemy wtedy zrzut ekranu. Jeżeli chodzi o zrzut ekranu dłuższy, czyli ten, y, który pozwala nam wykonać y, zrzut, który pozwala nam uchwycić cały, całą stronę internetową, załóżmy, robimy dokładnie w ten sam sposób, czyli najpierw robimy zrzut ekranu. Jeszcze raz, proszę bardzo. I teraz tutaj mamy zarejestruj więcej. Klikamy na ten przycisk. Po paru sekundach przewinie nam się obraz na środek i w tym momencie możemy zaznaczyć obszar naszego zrzutu ekranu. Także tak jak widać, możemy zaznaczyć dużo więcej i mieć bardzo długi screenshot. Następnie wciskamy zapisz i to w zasadzie tyle. Oczywiście opcja, właściwie metoda wykonania zrzutu ekranu za pomocą przycisków w tym wypadku również się sprawdzi i w taki sposób możemy wykonać screenshoty. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.